Hej wszystkim, witam Was w troszeczkę innej scenerii niż zwykle, ale musicie się do niej przyzwyczaić, dlatego że to jest mój nowy pokój. Przeprowadziłam się ostatnio do Warszawy na studia. Jeszcze troszeczkę nie mogę uwierzyć, że w ogóle mówię te słowa, bo to było od zawsze jakiś taki mój plan, moje marzenie, że właśnie na studia przeprowadzę się do Warszawy, więc udało się, ale jak w ogóle to wszystko przeszło i tak dalej, opowiem Wam we vlogu, którego będę nagrywać prawdopodobnie od jutra, albo może od poniedziałku, bo dzisiaj jest piątek, ale dzisiaj zajmiemy się troszeczkę innym tematem, bo skoro już się tutaj przeprowadziłam, to rzeczą oczywistą dla mnie jest, że muszę przetestować warszawskie lumpy i nie mówię tutaj o takich ładnych vintage shopach, tylko takich typowych lumpeksach. Zobaczymy, czy mają one w ogóle podjazd do moich małomiasteczkowych lumpów, które oczywiście kocham i to już dobrze wiecie, więc dzisiaj idziemy przetestować warszawskie lumpeksy, zobaczymy, czy uda mi się coś znaleźć. No i tyle, nie będę przedłużać, zapraszam Was do oglądania, idziemy na lumpy. Nie znalazłam jeszcze idealnego kadru, żeby pokazywać Wam moje outfity, ale szybko Wam pokażę przed wyjściem, co mam na sobie. Kurteczka jest ze Stradivariusa, do tego pasek z Zary, pod spodem czarne body, do tego czarne spodnie, no i Aksy, moje najwygodniejsze buty po prostu ever, bo wczoraj tak się obtarłam, że to jedyne buty, które dzisiaj mogę nałożyć. Torebeczka Sinsay i tak to wygląda. No może nie jest to idealny kadr na pokazywanie outfitu, ale trudno, idziemy. Czy jest już kolejny dzień? Bardzo możliwe. W ogóle dopiero teraz usłyszałam, jaki jest pogłos w tym pokoju. Mam nadzieję, że aż tak bardzo Wam to nie przeszkadza. Muszę na pewno coś z tym zrobić. No i co? Wczoraj wróciłam do domu i byłam umówiona z koleżanką do kina i totalnie nie zdążyłam dla Was nagrać, co udało mi się znaleźć. W ogóle jeżeli słyszycie mój głos, to jestem trochę chora, więc też w to nie wnikajcie. No niestety dźwięk dzisiaj nie będzie zbyt dobry, ale ogólnie jeżeli chodzi o lumpeksy, to mam dwa spostrzeżenia. Po pierwsze, jest o wiele drożej niż w moim rodzinnym mieście, w jakimkolwiek lumpeksie, bo ceny naprawdę były dosyć wysokie, dlatego tak musiałam bardziej się zastanowić przed zakupem czegokolwiek, czy na pewno będę to nosić, bo jednak nie było to 5 czy 10 zł, ale do cen przejdę zaraz. A druga rzecz to to, że też asortyment nie był taki wyjątkowy, byłam w trzech lumpeksach i nie udało mi się znaleźć aż tyle rzeczy, Ile znajduję zazwyczaj, bo zazwyczaj to jest naprawdę bardzo dużo rzeczy, co mogliście zauważyć na moich wcześniejszych lumpeksowych filmikach, no ale pokażę Wam i tak, co znalazłam. Oprócz tego później po kinie jeszcze poszłam z koleżanką do Zary i udało mi się znaleźć jedną rzecz, więc uznałam, że od razu jeżeli robię haul, to pokażę Wam też, co udało mi się znaleźć w Zarze, bo jest to bardzo fajna rzecz, więc pokazuję. Więc zacznę od takich drobiażdżków. W ogóle to, że ja tak siedzę z taką nogą u góry, mam nadzieję, że też Wam to nie przeszkadza, ale po prostu ja już tak się przyzwyczaiłam, że zawsze jak siedzę na krześle, to tą nogę muszę mieć u góry. Tak samo nawet jak jem obiad, oczywiście nie jak jestem w restauracji, ale w domu, to też zazwyczaj jem z taką właśnie jedną nogą podniesioną u góry. Nie wiem, czy to ma jakieś znaczenie, ale no zawsze tak jem. A jeżeli chodzi o to, co znalazłam w lumpie, to pierwsze dwie rzeczy to takie dwa paseczki, bardzo cieniutkie. Właśnie nie mam żadnego paska, który nie jest taki, wiecie, do szlówek gruby, który jest w pasie, tylko właśnie takiego w talii, dzięki któremu mogę sobie przywiązać wszystko właśnie fajnie w talii. I chodziło o to, żeby on właśnie nie miał dziurek, tylko był taki pleciony. No i znalazłam takie dwa właśnie w tym lumpeksie. One są w bardzo dobrym stanie, nie mają w sumie prawie żadnych wad. No i wzięłam od razu dwa, bo były one po 5 zł, więc to akurat było bardzo tanie w tym lumpeksie. No i jeden jest właśnie taki brązowy, a drugi czarny. No i tak naprawdę ten haul z lumpeksu naprawdę będzie krótki, bo mam Wam do pokazania jeszcze tylko jedną rzecz. I jest to sukienka, którą lepiej zobaczycie na przebitkach, bo ona jest naprawdę taka długa, oversize'owa dosyć. Jest to rozmiar M i ona w ogóle jest z H&M-u i jest jeszcze z metką. I normalnie kosztowałaby w tym lumpeksie 75 zł, ale była zniżka i zapłaciłam za nią 5 dyszek, a jest to nowa sukienka, właśnie taka sweterkowa, idealna na jesień i właśnie świetnie wygląda, jak przywiązuję je sobie właśnie w talii paskiem, co też na pewno zobaczycie na przebitkach. Ma bardzo przyjemny materiał i to, co jest fajne, miałam na sobie wczoraj taki czarny top i nałożyłam właśnie tą sukienkę na ten top i ona nie zostawia na topie, wiecie, takich jakby kłaczków. Tego słowa szukałam, no i wygląda naprawdę świetnie, bardzo przyjemna, na długi rękaw, no jest właśnie super na takie chłodniejsze dni, bo jest naprawdę bardzo przytulna i na pewno będę w niej chodzić na uczelnię, to już na 100% i mam na nią mnóstwo pomysłów, też na przykład do kozaków myślę, że będzie wyglądała super, mam właśnie taką idealną długość do półłydki, więc to jest trzecia rzecz z lumpeksu i już ostatnia, a teraz pokażę Wam jeszcze, co udało mi się kupić w Zarze. Ogólnie do Zary zaszłyśmy dlatego, że moja koleżanka szukała sobie płaszcza i ona wyszła bez płaszcza, a ja oczywiście wyszłam z czymś. Takie jest właśnie życie zakupoholiczki, ale naprawdę bardzo mi się spodobała ta rzecz i też mi się właśnie tak bardzo jesiennie skojarzyła. Jest to koszula, która naprawdę ma przepiękny wzór, taka krata i to, co mnie się w niej szczególnie spodobało, to materiał, bo nie wiem, czy to zobaczycie, ale ona jest z takiego grubszego, porządnego, bawełnianego materiału. To nie jest taki koszulowy materiał. To bardzo mi się spodobało i była ostatnia, więc uznałam, że to jest przeznaczenie. Kosztowała 150 zł, ale jest naprawdę bardzo fajna jakościowo.
I wziąłem ją w rozmiarze S. Ona jest taka troszeczkę luźniejsza, ale nie jest też taka mega, mega oversize'owa. Coś takiego uniwersalnego. Też na pewno pokażę Wam ją na przebitkach, ale jest naprawdę świetna i bardzo podoba mi się też krój tych rękawów, że one są takie szersze i zwężają się właśnie tutaj do nadgarstka, więc naprawdę wygląda bardzo fajnie. Też mam na nią już mnóstwo pomysłów. Będzie świetnie wyglądała czy to w jakichś jeansów po prostu i aksów, czy do loafersów w takim bardziej eleganckim wydaniu, więc też mam już na nią mnóstwo pomysłów. No i to wszystko, co udało mi się kupić w lumpeksie i w Zarze. No i podsumowując moje wyjście na lumpy tym razem, na warszawskie lumpy, uważam, że no nie mają one podjazdu do lumpów w moim rodzinnym mieście, ale tego się nie spodziewałam, ale myślę, że jeszcze dam im szansę. Myślę, że jeszcze raz nagram taki filmik, tylko tym razem przejdę się kilka dni pod rząd do tych lumpeksów, żeby bardziej sobie poszperać, ale i tak chciałam wam pokazać, co udało mi się znaleźć tym razem i uważam, że to naprawdę bardzo spoko rzeczy, na pewno będę je nosić i na pewno zobaczycie je w jakichś późniejszych moich filmikach. No i ta koszula z Zary oczywiście też jest przepiękna, więc myślę, że na tym skończymy dzisiejszy filmik. Możecie mi dać znać w komentarzach, czy byliście kiedyś na warszawskich lumpeksach, co o nich uważacie i co uważacie o rzeczach, które mi się udało znaleźć, a może macie jakieś inne lumpy dla mnie do polecenia właśnie w Warszawie. No i widzimy się w kolejnym filmiku, a jeżeli ten Wam się podobał, no to mam nadzieję, że zostaniecie ze mną na dłużej.